Czy bezlusterkowiec za mniej niż 3000 zł, ważący zaledwie 410 gram, potrafi naprawdę nagrywać w jakości 4K i robić bardzo dobre zdjęcia? Panasonic Lumix G7 jest tego przykładem. Zapraszam na recenzję. Ok, w takim razie na początku zacznijmy po prostu od specyfikacji. Matryca, jaka jest w tym aparacie, to Live MOS, czyli dokładnie ten przetwornik, jaki jest w Panasonicu GH4. Najmniejszy czas naświetlania, jaki możemy tutaj osiągnąć, to 1/16 tysięczna, natomiast ISO może wzrosnąć maksymalnie do 25 600. Moim zdaniem są to bardzo dobre wartości, zależy do czego po prostu będziecie tego aparatu używać, jak będziecie to nagrywać, czy robić zdjęcia. Natomiast wiadomo, że w tych właśnie maksymalnych wartościach zdjęcia ani filmy nie będą zbytnio przydatne, natomiast jest taka możliwość, więc po prostu o tym mówię. Zapisywać zdjęcia możemy w formacie JPG oraz w formacie RAW. Natomiast jest też możliwość zapisywania plików w formacie MPO. Pliki te zapisywane są tylko jedynie podczas podłączenia specjalnego obiektywu, który robi zdjęcia 3D, czyli po prostu mamy tutaj w sumie pełny wachlarz opcji dla każdego coś dobrego. System mocowania obiektywów to Micro 4 trzecie. Jest to standard wykorzystywany też m.in. w Blackmagic Pocket Cinema Camera, tak samo we wszystkich aparatach Panasonica. Natomiast jeżeli chcemy zamontować tutaj jakiś inny obiektyw, musimy zaopatrzyć się w przejściówkę. Przestrzeń bar to standardowo sRGB oraz Adobe RGB, więc te ustawienie jest zależne tylko jedynie od tego, jakich później programów będziemy używać do postprodukcji, czy to wideo, czy też samego zdjęcia. Teraz przejdźmy do obudowy. Wykonana jest ona z plastiku. Gdy weźmiemy pierwszy raz to urządzenie do ręki, to wydaje się ono być naprawdę, to jest naprawdę aparat, to nagrywa w 4K, to robi tak cudowne zdjęcia, takie małe coś, co waży 410 gram, no bez przesady. Takie właśnie były nasze pierwsze odczucia. Natomiast już gdy nagraliśmy pierwszy materiał, zrobiliśmy pierwsze zdjęcia, wow. Po prostu wow, ale o zdjęciach i obrazie później. Gdy będziemy patrzeć z góry na nasz aparat, znajdziemy tam cztery pokrętła. Jedno pokrętło to pokrętło napędu, służy ono do zmiany na zdjęcie pojedyncze, zdjęcie seryjne, seryjne 4K i tak dalej. Kolejne pokrętło to pokrętło trybów. Mamy tam oczywiście tryb inteligentnej automatyki, priorytet dla przysłony, priorytet dla ISO, priorytet dla czasu naświetlania oraz oczywiście nagrywanie. Są też tam oczywiście dwa pokrętła, których będziemy używać głównie, czyli jedno, które jest z przodu, zaraz obok niego jest przycisk spustu migawki, ale to pokrętło właśnie służy do tego, by zmieniać przysłonę, czyli możemy ją otworzyć bądź zamknąć, w zależności od tego, jak będziemy chcieli. Natomiast pokrętło, które znajduje się z tyłu, zmienia czas naświetlania oraz inne ustawienia, na przykład ISO po naciśnięciu przycisku, czy też balans bieli. To jest po prostu takie pokrętło, które służy do zmiany tych ustawień, które są pod przyciskami funkcyjnymi. W nim zaś znajduje się od razu przycisk potwierdzający nasz wybór, żebyśmy nie musieli czekać na to, aż po prostu dane okno zniknie. Natomiast jeżeli o przyciskach funkcyjnych mowa, jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo I możemy do nich dobrać odpowiednie opcje. Opcji jest aż 50, więc na pewno każdy z Was będzie w pełni zadowolony z tego, jak można je skonfigurować pod własne predyspozycje i upodobania. U mnie na przykład jeden z przycisków funkcyjnych służy do zmiany, czy chcę korzystać z wizjera, czy z ekranu LCD. Natomiast jeżeli już o wizjerze mowa, jest on bardzo dobry, pomaga nam podczas tego, gdy na dworze jest powiedzmy bardzo duże słońce i nie wszystko jest dokładnie widoczne w ekranie LCD. Włącza się on tak, jak właśnie wspomniałem wcześniej. Jest też możliwość regulacji dioptrii w tym wizjerze od -4 do +4, więc w zależności od Waszej wady wzroku ustawicie ją odpowiednio do Was. Natomiast wyświetlacz LCD jest wykonany w technologii TFT, ma przekątną 3 cali i jest naprawdę bardzo dobry. Jest to wysoka rozdzielczość, która na pewno pomoże nam, gdy nie będziemy mogli dokładnie dojrzeć albo focus peakingu, czy dany obiekt jest ostry, tak samo kolory są dobrze odwzorowane, więc jest on jak najbardziej w porządku, ponadto jest on dotykowy. Więc jeżeli nie chcemy korzystać z żadnych przycisków, możemy wszystko robić na ekranie. Złącza, jakie są w tym aparacie, to USB 2.0, do którego jest specjalna przejściówka i lepiej, żebyście jej nie zgubili. Tak samo mamy tam wejście micro HDMI, które w sumie działa troszeczkę dziwnie, nie wiem dlaczego tak jest, ale nie pozwala na podgląd Live View. Jest tylko jedynie możliwość odtwarzania nagranych już materiałów, co jest dla mnie dziwne, ponieważ taka opcja by bardzo pomogła na przykład przy podłączeniu zewnętrznego monitora, natomiast pewnie to ze względu na to, że jest to dostępne w Panasonicu GH4. Jest też złącze zdalnego sterowania, do którego musimy dokupić specjalny pilot oraz głośnik mono, który jest naprawdę dobry, nie trzeszczy, nawet jeżeli mocno podgłośnimy nasz materiał. Jest ten dźwięk po prostu dobry w stosunku do tego, jaki był w naszym poprzednim Nikonie D5200, tu jest naprawdę o wiele, wiele lepiej. Teraz przejdę do krótkiego omówienia robienia zdjęć w tym aparacie. Jak wiecie, my bardziej skupiamy się na wideo, więc jakby więcej powiemy właśnie o tym nagrywaniu. Natomiast zdjęcia też robiliśmy i matryca, która ma 16 megapikseli, robi naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre zdjęcia. Mamy też, oprócz tego, że możemy ustawić ISO i czas naświetlania i przysłony i tak dalej, mamy też jakby taką postprodukcję zaraz po zrobieniu zdjęcia. I na przykład możemy ustawić kolory naszego zdjęcia. Czy mają być one jakieś bardziej żywe, czy bardziej standardowe, może jednak monochromatyczne, czyli czarno-białe. Jest to do naszych upodobań. Możemy to ustawić od razu, albo ewentualnie ustawić jakiś tryb, który będzie po prostu neutralny i później zrobimy to w postprodukcji. Ale oprócz samej zmiany kolorów mamy też możliwość ustawienia ustawień kreatywnych, czyli nasze zdjęcie będzie wyglądało jak miniatura, będzie wyglądało jak jakaś stara fotografia, jak fotografia retro, vintage, czy bardziej taka właśnie filmowa. Takie opcje są również do ustawienia i będzie to zależało tylko jedynie od tego, jakie chcemy osiągnąć rezultaty. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie, bo jednak to na nim głównie się skupiliśmy, cóż, ten aparat po prostu nas rozwalił na łopatki. Naprawdę, jakość tego obrazu, jaką on generuje, jest po prostu fenomenalna. Rozdzielczość 4K, czyli 3840 na 2160 pikseli, może on nagrywać maksymalnie w 25 klatkach. Dlaczego 25?
Zaraz Wam o tym powiem. Te 4K jest nagrywane przy maksymalnym bitrate wynoszącym 100 megabitów na sekundę, czyli naprawdę ilość danych jest wtedy ogromna i przez to po prostu ten obraz jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ładny. Ponadto, jak widzieliście nasze poprzednie materiały, do których właśnie Was tutaj zapraszam w karcie, są tam właśnie materiały nagrane w tym właśnie aparatem. I widać, że nagrywaliśmy tam maksymalnie w Full HD w 50 klatkach i bitrate wynoszącym też maksymalnie 28 megabitów na sekundę. Dlaczego akurat 25 i 50? Ponieważ Panasonic G7 ma blokadę regionalną, ponieważ są po prostu jego dwie wersje, USA oraz wersja europejska, która niestety właśnie jest ograniczona do standardu naszego, czyli właśnie 50 klatek i 25 klatek. Natomiast jeżeli byśmy chcieli korzystać z aparatu, który jest przeznaczony na rynek amerykański, tam będziemy mieli właśnie 30 i 60 klatek na sekundę. Nagrywać on może przy użyciu kodeku MP4 i AVCHD, więc po prostu wybieramy odpowiedni dla nas i w takim właśnie nagrywamy. Jak mówiłem wcześniej o korekcji kolorów podczas robienia zdjęć, tak i przy filmach mamy dwa super tryby. Jest to tryb cinelike D i cinelike V. Cinelike D jest idealny do późniejszej korekcji kolorów w postprodukcji, ponieważ wtedy wszystkie barwy są bardziej właśnie wyprane, kontrast jest odpowiednio zniżony, więc ten obraz wygląda na początku, jakby był bardzo kiepskiej jakości i nie był po prostu ładny. Natomiast później, gdy wrzucimy go do programu montującego, czy do programu, który koloruje nam obraz, możemy osiągnąć naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre wyniki. Natomiast cinelike V to już tak jakby gotowe ustawienie kolorów, dzięki czemu możemy już nie martwić się o to, by ustawić je odpowiednio w postprodukcji, czyli nagrywamy i finalny efekt mamy już przed naszymi oczyma. Jeżeli nagrywamy, to chcemy też, by dźwięk, który będzie nagrywany przez nasz aparat, był równie dobry. Tutaj mamy też wejście na małego jacka. Do tego portu właśnie możecie podłączyć mikrofon krawatowy taki jak ten, czy mikrofon typu shotgun. Zresztą mówiłem Wam o tym materiale odnośnie kamery lustrzanki czy bezlusterkowca, co wybrać. Oczywiście możemy tutaj też ustawić podbicie samego dźwięku, by ten był na odpowiednim poziomie, natomiast jest tutaj też coś bardzo, ale to bardzo dobrego, co nazywa się limiterem dźwięku. Dzięki czemu, gdy ustawimy dźwięk odpowiednio dla nas, na przykład, nie wiem, zaśmiejemy się, czy powiemy coś głośniej, ten dźwięk nie wyjdzie poza skalę, dzięki czemu nie będzie żadnych przestrojów, co jest jak najbardziej w porządku i jest to w sumie bardzo pożądane podczas nagrywania i tę opcję mamy tutaj wbudowaną. Mamy też tutaj oczywiście redukcję migotania ustawioną w czasie naświetlania wynoszącym 1/50, 1/60, 1/100 i 1/120 sekundy. No i mój ukochany focus peaking. Uwielbiam tę opcję w bezlusterkowcach. Naprawdę, jest ona niesamowicie pomocna, ponieważ jak wiadomo podczas nagrywania wideo nie używamy autofokusa, a raczej próbujemy go nie używać. Dlatego właśnie focus peaking, czyli nasz asystent w ostrzeniu obrazu, pokazuje nam, jaki obiekt jest ostry.
Więc wokół niego pojawiają się linie, jakieś kropki, nad nim się nawet pojawiają te takie kropki danego koloru, na przykład zielonego, czerwonego, białego raczej bym unikał, choć też takie ustawienie jest. I wtedy mamy pewność, że jeżeli właśnie te kropki pojawiają się na tym obiekcie, to na pewno on jest ostry. No i teraz kolejna funkcja, która mi się niesamowicie spodobała w tym aparacie, to właśnie sterowanie smartfonem. Jest do tego odpowiednia aplikacja właśnie stworzona przez Panasonica, dzięki której możemy sterować ustawieniami naszego aparatu. Czy to właśnie autofokusem, czy ustawieniami przysłony, czasu naświetlania, ISO, nawet zmiany rozdzielczości obrazu, czyli z 4K na fullhd, czy też właśnie z nagrywania do robienia zdjęcia. Tak samo możemy tutaj zmienić ustawienia odnośnie kolorów, czyli zmienić właśnie na ten cinelike V, czyli kolory standardowe, żywe i tak dalej. I mamy oczywiście podgląd na żywo, który jest prawie że w czasie rzeczywistym. Rzeczywiście widać delikatne opóźnienie, natomiast jest on naprawdę bardzo, ale to bardzo pomocny. Tak jak właśnie na przykład ja nagrywam siebie, z tyłu mam do pomocy Konrada, natomiast właśnie gdyby go nie było, to bez problemu właśnie przy pomocy aplikacji mobilnej mógłbym sobie poradzić sam. I oprócz tego, że możemy zmienić te ustawienia nagrywania, możemy również przesyłać pliki na nasz telefon. Więc jeżeli chcemy szybko podzielić się jakąś fotografią, na przykład, nie wiem, na jakąś aukcję, albo szybko komuś przesłać zdjęcie zrobione naszym aparatem, nie ma żadnego problemu. Nawet jeżeli nie mamy skonfigurowanego połączenia między naszym aparatem a telefonem, możemy to szybko zrobić przez NFC. Ta kwestia jest naprawdę bardzo, ale to bardzo pomocna. No i samo oprogramowanie Lumixa G7 jest przystosowane dla każdego, więc każdy znajdzie tam odpowiednie ustawienia dla siebie, więc jest ich tam naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Są tam m.in. ustawienia, które możemy ustawić do tych właśnie przycisków funkcyjnych, natomiast jeżeli ktoś jednak o jakimś zapomni, na pewno spokojnie się w nim odnajdzie, ponieważ to menu jest bardzo przejrzyste, więc bez problemu znajdziemy tam funkcję, którą aktualnie potrzebujemy. I ogólnie porównując jakość obrazu tego bezlusterkowca w stosunku do naszego już w sumie byłego Nikona D5200, różnica po prostu jest fenomenalna. Mimo tego, że ceny ich są bardzo podobne, to jednak przeskok jest niesamowity. Tu zobaczcie sami. Oczywiście nie są to dokładnie te same kadry, ale są one bardzo podobne w takim samym oświetleniu i możecie zobaczyć, że Nikon D5200, no tam praktycznie szczegółów nie ma. A zaś w obrazie G7 każdy szczegół jest widoczny. I tak samo właśnie jego obudowa. Tak jak Wam wspomniałem, no to urządzenie wygląda na w sumie taki bardziej bym powiedział, że kompakt, nie jakiś aparat, który nagrywa w bardzo dobrej jakości. Bo jednak jak braliśmy właśnie naszego Nikona w rękę, no to jest kawał maszyny, tak? To jest jednak lustrzanka, czuć po prostu to, że powinna ona robić naprawdę dobrej jakości zdjęcia i filmy. Zdjęcia były dobre, filmy w porównaniu do tego aparatu tragiczne. Podsumowując, Panasonic Lumix G7 to naprawdę genialny aparat w swojej klasie cenowej. Za kwotę mniej niż 3000 zł otrzymujemy świetny aparat, dobry obiektyw z osłoną oraz akumulator i urządzenie, które robi naprawdę fenomenalne zdjęcia i filmy. Więc jeżeli szukacie jakiegoś dobrego aparatu i myślicie, czy kupić lustrzankę, czy bezlusterkowca, naprawdę poleciłbym Wam bezlusterkowca. Po pierwsze, ze względu na to, że nagrywa on o wiele lepiej i jest o wiele lżejszy.
i mniejszy niż lustrzanka. Więc jego taki bardzo kompaktowy rozmiar przyda Wam się na jakieś wyjeździe na wakacje i zaoszczędzi Wam miejsca w torbie czy gdziekolwiek, więc naprawdę ta propozycja od Panasonica jest fenomenalna i serdecznie te urządzenie Wam polecę. I to tyle w tym materiale. Serdecznie dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Panasonica G7, zadawajcie je w komentarzu poniżej. Oczywiście zapraszamy Was na nasze social media, a jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, zasubskrybujcie ten kanał. Po prostu. Czołem!